Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Bardziej tak będę mówił spokojnie, bo dzisiaj ma być relaksik. Dzisiaj ma być przed spankiem, to ma być odcinek, moi drodzy, bo ten odcinek jest bardzo dobry, jeżeli idziecie przed spankiem. Oczywiście y, każda pora dnia jest dobra na obejrzenie tego odcinka, lecz najlepszy jest jednak wieczór przed spankiem, moi drodzy. Jeżeli obejrzycie ten odcinek, wyluzujecie się, zapomnicie o wszystkim i pójdziecie sobie fajnie spać. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków satysfakcjonujących, spokojnych, dajcie znać w komentarzu. Macie trzy sekundy, ale to jest dosyć ciężkie na zostawienie łapeczki do góry, na subskrypcję kanału oraz na zostawienie komentarza, byle jakiego, nawet to może być kropka, to już zależy od was po prostu jak zdążycie. trzy sekundy to jest, nie wiem, mało możliwe, lecz dacie radę, ja w to wierzę, moi drodzy. Macie trzy sekundy, trzy, dwa, jeden, oglądajcie! Lecimy, moi drodzy, z odcinkiem, jeżeli chce, oczywiście chcecie, prawda, samemu obejrzeć taki odcinek, macie tutaj, prawda, w komentarzu. I lecimy, moi drodzy, to jest cięcie jakiegoś drewienka, jakiejś listy, listewki takiej. To jest za szybko leci, moi drodzy, ciężko jest się komentuje, ale ten tasak wygląda profesjonalnie dosyć. No, <laughs> właśnie widzę, no, naostrzony jest fest dobrze. O, ale dobre. Mm. Dobra, to jest właśnie, moi drodzy, odcinek na satysfakcję, tak? Co to jest za owoc? Jest zamrożony dosyć, tylko co to za owoc? Jakiś zamarznięty? <gasps> Czy to będzie lawina z kamieni? On rzuci, ten pan rzuci kamieniem i czy to będzie lawina z kamieni? No tak. Pa, jaka lawina się robi. Nagle tak wszyscy, wszystkie kamienie tak spadają. Postaram się mówić spokojnie, bo jednak to ma być odcinek przed snem, moi drodzy. <laughs> Taka lawina z kamieni się robi, ja. No to pięknie wygląda. Dobrze, że przynajmniej ci ludzie tam nie spadli, kurde, jakby to ich dosięgło. Co to było przed chwilą? Czy to się będzie kręcić? Na stówę, tak, to się będzie kręcić. <gasps> Jazda! Jakiż to, jak to pięknie wygląda. Wow! Ale zarąbisty efekt. Czy on wchodzi na drzewo? Czy on wchodzi w taki sposób na drzewo? No, <laughs> jakie dziwne. To ja bym się bał, że spadnie się tu. Co to jest? Czy to jest chore? Ja bym się... O, ale słodkie pieski. Jezus, wszystkie te same, ale słodziaś. <laughs> jak, w, jak w bajce, moi drodzy, jak w bajce to wygląda. Nagle tak pełno piesków. Jak w takiej bardziej filmie z psami właśnie, coś, coś w tym stylu, zaraz mi się to wygląda. O, on takie twarze, znaczy jakaś taka kreskówka jakby to wygląda. Taki komiks. Jak on fajnie robi postacie różne. To wygląda w sumie jak bardziej jak w Japonii gdzieś tam, bo oni często mają takie maski właśnie. Nie wiem, do czego to są te maski, czy anto właśnie jakieś... Bo jest złe powietrze tam, czy... Zawsze mnie to ciekawiło. Nie czytałem po prostu na ten temat, więc nie wiem. Możecie mi napisać w komentarzu, bo mnie to ciekawi. Tutaj rośnie jakiś grzyb, grzyb na drzewie, prawdopodobnie jakiś, nie no, grzyb to jest. Kurde, jak to brodawki są, purchawki, fu, nie no, grzyb, ale to jak fajnie wygląda, jak się grzyb robi. Ale satysfakcja, ciekawie no to musiał nagrywać. Co to za jajo było? To było jajko strusia, czy co, że tam tyle żółtek było? Lol. Ale jaja.
Nie wiem, co to jest, ale wygląda dziwnie ten zielony taki jako skórka. Jakby. Czy to jest ciasto? Jaki sztos. Satisfaction, moi drodzy. Ach, piękna rzecz, moi drodzy. Satisfaction. <laughs> Piękna rzecz. I wycinanko, i kolejne wycinanko. Zarąbiste. O, napełnianie balonów. Te, te balony mi się tylko z klaunem kojarzą i, i takie z takimi pieskami fajnymi zrobione z tych balonów. <laughs> Tylko mi się z tym kojarzy. Ale fajnie, lol. Kiedyś niekiedy wybuch, nie wybuchł, nie wybuchł ten balon. Co, włosy? No i co? Jezus, co się stało? <laughs> Ole fryz dziwny. <laughs> Ja pierdzielę. To by się nadawało do jakiegoś teledysku. No, ale na co dzień wydaje mi się, że taka fryzura to tak, tak średnio. Każdy by się gapił. No ale zarąbiście, jaka, jaka precyzja w ogóle z każdej strony tak samo. O, pękający balon w slomo z wodą to jest perełka. Grzybki? Grzybulkę? Grzy, grzybulki? Jak rosną. Znowu mamy timelapse, jak rosną grzyby, tylko ciekawe, ile czasu to schodzi. A to co to jest? Mega fajnie to wygląda. Jakby z wody był jakiś dywan, tak to wygląda. Cały z wody, no. Jakie to jest piękne. Wow, jaka satysfakcja. Chciałem to w realu zobaczyć. Ja pierdzielę, jaką to musi mieć siłę. Tak się położyć tam. <laughs> Za czym ja myślę. Świetne. Co to jest, polerka? Co ona trzyma? To jest jakaś fo- To jest jakaś folia. Co się dzieje? To jest folia, jakiś plastik, bo teraz kurczę tak średnio wiem, o co tu chodzi. Jakaś guma może, żel. Czy to jest jakaś, to wygląda jak jakaś pacynka. Ty faktycznie to jest jakiś misio. Misio! Ja pierdzielę, jak to się szybko zrobiło. Coś świetnego. Ej, to wygląda jak ziemniak. Ej, to, to serio wygląda jak ziemniak. Czemu ona to odpięła? Aha, ja pierdzielę, jak to jest specjalnie pod film zrobione, zarąbiste. Jakby się owoc otwierał, sztos. No, jak masz tak mało włosów, to widziałem to już gdzieś. <laughs> Taka farba jakby na włosy, ale to dużo daje w sumie. Kurde, ale jednak wolałbym mieć normalne włosy niż sobie jakąś taką farbą robić. Lecz jak trzeba, to trzeba, nie? Puszkę rysuję. A to jest taka puszka, kurde, o. Dla kotka, no właśnie, o, jaki słodziak. Co oni robią? Jezus, co się tu dzieje? C- co się tu dzieje? Czemu nawaliłem mu tak w łeb jedzeniem? O co tu chodzi? To jest jakiś, jakiś lód? Jak to dziwnie wygląda. Ciekawe, czy to jest jakaś zamrożona część, czy po prostu tak... Tak to tam jest. To jest lód, to jest na stówę lód, tak. Taka tafla się zrobiła, zarąbiste. Co on robi? Jakiś trik?
I dotknie wody. Ja. Ależ to... W sensie ciekawe, wydaje mi się, żebym dał radę coś takiego zrobić też. Ja pierdzielę, jakie drzwi! Ty, bo, bo ja chcę takie w pokoju. Ja chcę takie w pokoju mieć. Jakież to z drzwi, co się dzieje? Co się stało? Dlaczego to tak wybuchło, lol? Szybka. <gasps> Co on formuje z szyby? Z pęknięcia. Gwiazdę. Pierdzielisz. Tak się da? Ale sztos. Ja pierdzielę, jakie fajerwerki. Czy nawet nie fajerwerki, taki efekt. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, nawet na Sylwestra nic takiego. Lol. Świetne to było. O, to jest satysfakcja. Rzeźbienie w drewnie. To jest satysfakcjonujące. To jest piękne. Zawsze patrzyłem, jak mój dziadek sobie rzeźbi w drewnie. Tak for fun. <laughs> O, to już było ostatnie, jak sobie jeździ taki samochodzik na dół. Z drewienka. To taka bardziej, nie wiem, czy uspokajasz, zabawka dla dzieci, czy jak. Co, co on czyści? Aha, nad tymi. To jest w samochodzie, nie? Drzwi. Lusterka. Co to jest za gąbka, czy to jest jakiś płyn po prostu? Co oni teraz reklamują? Bo to tak... No dobra, nie, to nie ma być reklama, to po prostu ma działać. <laughs> tak, tak, tak mi się wydaje. O, obieranie, nie wiem, czy to jest bambus, tak, to jest bambus. Obieranie bambusa ze skórki. Co się dzieje? Co się dzieje? O, to, co się tu stało? Jezus, co krab maluje, co? Ale to było dziwne. O, to jest świetne. Jak fajnie się zrobił taki ten, taka spiralka się zrobiła zarąbista. <gasps> O, ale przypał. Co to było? Jak ona tak rzuciła parasolem? Zro... Kurde. Parasolem takie triksy robić, zarąbiste. O lol, sprężyna. Ale jak to sztos dobrze wygląda, panie. Piękne. <laughs> O, jaki idealny, jaki idealny cyrkiel. Ulala, jaka piękność. Piękne. Czym on rzucił? Wodą? Jezu, jaki wkurzony! Okulary mu, ale okularki oksy się trzymałem głowy. Ha, widziałem już takie przybranie, ale z takim gościem, z takim umięśnionym jakimś misiem bardziej, z człowiekiem. Zarąbiście to wygląda. Co się dzieje? To nie wleci. O, dało radę. To jest idealnie wymierzone. Ja pierdzielę, jaki sztos typ. On na poziomie głowy, nawet wyżej niż głowa. Po... Tak bym cała nie ma. <laughs> O, jeszcze jakie, jakie triki wali chłop, zarąbisty jest. No takie coś fajnie umieć, nie? No, przed dziewczynami tutaj <laughs> pochwalić się. <laughs> Co? Z... Róża z jakiegoś owocu, co? Ale za świetne, świetne.
Ja pierniczę! Nie wierzę, dwa słupki. To jest w Fifie jakieś, nie? Aż do, aż do satysfakcji to dali. Jakieś mięso tam jest nadziewane? Prawdopodobnie tak. On, on rozgrzewa patelnię, ale po co? <gasps> Jaka tęcza się robi. Uuu lala. On to w ogóle... Ja pierdzielę, to się niebieskie robi. Ale jaja. Ale to chwilę tylko trzyma nad tym, nie? I od razu jedzie w drugą stronę. Ale dziwne. Mega dziwne. Jak on to rozerwał? Oła, mój palec! Oła, kurna. Jezus, co to za... Co za hardkorowy typ, to jakiś żołnierz jest. To jest jakiś... On to... Nie tam... Jaki powalony typ! Chłop... Co się tu stało? Jakiś żołnierz, ty kurna... Co dziesięć lat tam chodzi, to jest niemożliwe. Chłop z kamienia jest. To normalny człowiek to by się dawno połamał. O, taki cukieras. Taki za... <laughs> Co to... O nie, tam, tamten ma mniej włosów. <laughs> Ale fajny, fajny, fajny pomysł w ogóle, nie? Co to jest? Chłopie, co to jest? Ale creepy. Jakie ładne serduszko zrobiła. Jakie perfekcyjne. Jeszcze weźmie je. Uuu, świetne. Bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się oczywiście filmik spodobał. Widzimy się już w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i tyle chyba, nie? <laughs> Następny odcinek oczywiście za dwa dni, co dwa dni są odcinki. Oglądajcie. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i elo.